Rok 631. Na pograniczu ziem państwa Franków i ziem zamieszkiwanych przez Słowian rozgrywa się jedna z wielu średniowiecznych kampanii militarnych. Frankowie postanawiają przeprowadzić operację przeciwko słowiańskiemu związkowi plemiennemu. Ich plan zakłada atak z trzech kierunków. Alamanowie mieli wkroczyć z zachodu, Longobardowie z południa, a główne siły stanowili Frankowie, którzy mieli tam dotrzeć inną trasą. Początkowa faza kampanii przebiegała zgodnie z zamierzeniami najeźdźców. Alamanowie i Longobardowie osiągają swoje cele. Jednak los tej wyprawy ma się rozstrzygnąć w całkowicie innym miejscu, znanym jako Wogatisburg, gdzie dochodzi do ostatecznego starcia. Frankowie są pewni zwycięstwa. Mają przewagę liczebną, lepsze uzbrojenie, no i doświadczenie. Ale nie docenili oni determinacji i sprytu swoich przeciwników. To, co wydarzyło się w ciągu następnych dni, było tak zaskakujące, że frankijscy kronikarze przez wieki próbowali to przemilczeć. Zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Cześć! Witam Cię na kanale Ciekawostki i inne dziwy. W dzisiejszym odcinku ponownie zajmiemy się tematem Słowian, no i tym razem padło na jedną z ciekawszych, jedną z ważniejszych bitew Słowian zachodnich. Na początku dodam jeszcze, że w dzisiejszym odcinku postanowiłem posłużyć się wieloma różnymi wygenerowanymi grafikami przez sztuczną inteligencję. Zdaję sobie sprawę, że wiele osób tego nie lubi, nie przepada za tego typu grafikami, jednak no dla mnie już jest nudne wstawianie w kółko tych samych, można powiedzieć, filmików, tych samych scen bitewnych, zdjęć, grafik i tak dalej, związanymi właśnie ze Słowianami. Dlatego postanowiłem urozmaicić dzisiejszy materiał, dlatego chciałem urozmaicić dzisiejszy materiał i postarałem się wygenerować, wydaje mi się, że takie dosyć sensowne i w miarę ładne grafiki. Mam nadzieję, że przypadną Wam do gustu. Nieoczekiwanie dla wszystkich, skłócone słowiańskie plemiona zjednoczyły się pod wodzą charyzmatycznego przywódcy. Na czele tego nowego królestwa stanął Samo, kupiec z dalekiej Galii, którego nikt nie spodziewał się w tej roli. Dagobert I, król Franków i władca jednej z największych potęg ówczesnej Europy, nie mógł w to uwierzyć. Cały czas spodziewał się łatwego zwycięstwa nad Słowianami, a tymczasem napotkał na niespotykany opór. Wysłanie na tamte ziemi armii, która miała raz na zawsze rozwiązać ten, powiedzmy, że słowiański problem, no wydawała się być jedynym rozwiązaniem. Gdzieś w sercu Europy, w miejscu znanym jako Wogatisburg, miała rozegrać się bitwa, od której zależały losy Słowian. Niestety do dziś dzień historycy spierają się o dokładną lokalizację Wogatisburga. Jedni wskazują Czechy, inni na tereny dzisiejszych Niemiec. Jedni badacze twierdzą, że była to potężna twierdza, inni uważają, że była to po prostu zwykła osada. Są też tacy, którzy uważają całkowicie inaczej. Sprzeciwiają się oni pomysłowi właśnie z twierdzą, a także z osadą i uważają, że było to po prostu zwykłe wzgórze, tylko że no strategicznie ulokowane.
Nazwa Wogastisburg pochodzi ze starogermańskiego, no i moim skromnym zdaniem ta nazwa sugeruje właśnie, że jednak była tam jakaś twierdza. Przecież nawet i w dzisiejszych Niemczech Burg oznacza zamek bądź ewentualnie twierdzę. Czyżby więc ślady po tym miejscu zostały celowo zatarte? A może kryją się gdzieś głęboko pod ziemią i czekają cały czas na odkrycie? Tak jak wspominałem wcześniej, Frankowie byli pewni zwycięstwa. Mieli przecież przewagę liczebną, lepsze uzbrojenie, a także większe doświadczenie. Warto też dodać, że każdy z ich wojowników był bardzo dobrze wyposażony. Z kolei Słowianie byli podzieleni na wiele różnych plemion, ale posiadali oni coś, czego Frankowie pragnęli. Chodzi tutaj o kontrolę nad szlakami handlowymi, które przebiegały przez tamte ziemie. To właśnie handel bursztynem, cyną, a także niewolnikami, z których czerpali zyski Słowianie, stał się iskrą, która rozpaliła ten konflikt. Bitwa, która miała być powiedzmy, że taką karną wyprawą, mającą ukarać krnąbrych Słowian, przerodziła się w starcie, które zatrzymało ekspansję największego imperium ówczesnej Europy. Aby lepiej zrozumieć znaczenie tego starcia, musimy cofnąć się do VII wieku i przyjrzeć się ówczesnej sytuacji właśnie w Europie. Samo, a więc kupiec z państwa Franków, był człowiekiem, który doskonale znał obie strony konfliktu. Jednak nagle stanął po stronie Słowian. Jak doszło do tego, że zwykły handlarz stanął na czele takiego zjednoczonego związku Słowian? Historia jego drogi do władzy to opowieść o charyzmie, sprycie i zdradzie własnego ludu. Samo stworzył coś, co na zachodzie wydawało się niemożliwe, a więc pierwsze słowiańskie królestwo. Zanim przejdziemy do bitwy, muszę jeszcze krótko dodać, że państwo Samona, uważane za pierwsze znane państwo słowiańskie, powstało około 623 roku w wyniku buntu Słowian przeciwko Awarom. Państwo Samona obejmowało prawdopodobnie tereny Moraw, Kotliny Czeskiej, części Panonii, a także prawdopodobnie fragmenty Polski i Łużyc. Choć jest nazywane państwem, to organizacja stworzona przez Samona miała raczej charakter takiego związku plemiennego. Samon rządził jako król, a jego władza opierała się na sukcesach militarnych i zdolnościach przywódczych. Napięcie między tymi ludami narastało z każdym dniem. Frankowie nie mogli znieść myśli, że ktoś wymyka się spod ich kontroli. Słowiańskie państwo Samona kontrolowało najważniejsze szlaki handlowe. To z pewnością musiał być, powiedzmy, taki bolący cierń w boku frankijskiego imperium. Cała ta sytuacja zaogniła się, gdy grupa frankijskich kupców została napadnięta i ograbiona na terenach Samona. Czy był to taki zwykły bandytyzm, a może jakaś zaplanowana prowokacja? Tego już niestety się nie dowiemy. To, co jednak wiemy, to że reakcja Franków była natychmiastowa. Dagobert I, a więc król Franków, wysłał do Samona swojego posła, aby ten zażądał odszkodowania. Dumny władca Słowian nie tylko odmówił, ale ponoć i wyśmiał tego frankijskiego wysłannika. To musiała być kropla, która przelała czarę. Dagobert wydał rozkaz, zgodnie z którym jego ludzie mieli raz na zawsze rozwiązać ten słowiański problem. W tym miejscu chciałbym podziękować wszystkim patronom, którzy wspierają kanał Ciekawostki i Inne Dziwy zarówno na Patronite i na YouTubie. Pozdrawiam również tych, którzy wspierają ten kanał na przykład swoim komentarzem, czy zostawiając łapki w górę. A właśnie, jeżeli ten odcinek Ci się podoba, to wciśnij proszę łapkę w górę, zostaw komentarz, być może algorytm zauważy powiedzmy, że taką większą frekwencję w komentarzach i w lajkach i być może właśnie puści go jakoś szerzej. Jeszcze raz dziękuję za wsparcie. Frankowie szykowali się do wojny totalnej.
Planowali uderzyć z trzech stron jednocześnie, to miała być błyskawiczna kampania, która na zawsze złamie potęgę Słowian. Nikt wtedy nie przypuszczał, że ta decyzja doprowadzi do jednej z takich bardziej tajemniczych bitew w historii średniowiecznej Europy. Tak jak mówiłem już na początku tego odcinka, to ta początkowa faza tej kampanii militarnej przebiegła zgodnie z zamierzeniami. Alamanowie i Longobardowie osiągnęli swoje cele, jednak los tej kampanii miał się wyjaśnić w innym miejscu, a dokładniej to w miejscu znanym w źródłach jako Wogastiburg. W tamtym właśnie miejscu te główne siły frankońskie napotykają na zdecydowany opór. Trwające 3 dni oblężenie kończy się porażką Franków, którzy zostają rozbici przez obrońców. Informacje na temat bitwy pod Wogastiburgiem są skąpe i pochodzą jedynie z jednej frankijskiej kroniki, kroniki Fredegara. Tak szczerze mówiąc, to nie mamy nawet zielonego pojęcia, czy tę kronikę stworzyła jedna osoba, czy było to jakieś takie wspólne, powiedzmy, dzieło. Nazwa, którą się dzisiaj posługujemy, powstała znacznie, znacznie później, niż została napisana ta kronika, więc nie mamy nawet pojęcia, jak faktycznie nazywał się ten mężczyzna, który ją napisał. Zakładając oczywiście, że była to jedna osoba. Co stało się po tym Wogastisburgiem? Jak doszło do tego, że Słowianie rozbili potężnych Franków? Odpowiedzi na te pytania być może na zawsze pozostaną tajemnicą. Ale kto wie, być może w jakichś prywatnych archiwach znajdują się jeszcze jakieś informacje, które rzuciłyby nowe światło na tę bitwę i w ogóle na tamte wydarzenia. Co do późniejszych losów tego słowiańskiego państwa stworzonego przez Samo, jeżeli chodzi o te czasy tuż po jego śmierci, no to niestety tych informacji brakuje i nie wiemy, co się wtedy działo z tymi ziemiami. Kto nimi zarządzał, chociaż należy przyznać, że jest tutaj kilka pomysłów. Bitwa pod Wogastiburgiem, pomimo prób jej przemilczenia, okazała się być punktem zwrotnym w historii Słowian. Zwycięstwo nad Frankami zapewniło im niezależność i możliwość rozwoju własnej państwowości. Samo, dotychczas postrzegany jako przywódca lokalnego plemienia, stał się potężnym władcą, którego wpływy sięgały daleko poza pierwotne granice jego państwa. Ten sukces militarny przyniósł natychmiastowe efekty. Słowianie, pewni swojej siły, rozpoczęli serię śmiałych wypraw na frankijską Turyngię. Te najazdy nie tylko wzbogaciły ich w łupy, ale także pokazały słabość frankijskiej obrony na wschodnich granicach. Ponoć w tym samym czasie książę Derwan, czyli władca Serbów łużyckich, widząc tą rosnącą potęgę Samona, zdecydował się przyłączyć do jego państwa, tym samym znacząco powiększając jego terytorium i siły. Bitwa pod Wogastisburgiem pozostawia więcej pytań niż odpowiedzi. Lokalizacja tego miejsca, przebieg bitwy, uzbrojenie i taktyka walczących stron to wszystko spowija mgła tajemnicy. Mnie osobiście zastanawia, czy kiedykolwiek uda nam się rozwikłać chociaż część tych zagadek. Kto wie, być może gdzieś w jakichś archiwach albo na przykład na tym zapomnianym polu bitwy pod ziemią znajdują się jakieś jeszcze ciekawe artefakty, które rzucą nowe światło na te wydarzenia w tamtym czasie. Ta bitwa pod Wogastisburgiem to nie jest taki jedyny przykład słowiańskiej waleczności i niezłomnego ducha. Jeśli chcesz zgłębić temat starożytnych bitew, w których brali udział Słowianie, a także badań DNA, to kliknij teraz w tę miniaturkę, która się teraz tu wyświetliła, sprawdź mój odcinek o bitwie pod Tollense. Tam czeka na Ciebie kolejna porcja takich fascynujących odkryć, a tymczasem dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia kolejnym razem. Cześć, hej!